No, witam Was, kochani, tego 30 stycznia. Powiem Wam, że dzisiaj miałem ciężko z wejściem tutaj, ale jestem. Jestem dzisiaj w fajnym towarzystwie księżyca. Nie będziecie widzieć, bo do kamery nie sięgnę, ale fajnie widać księżyc. I słuchajcie, co wam chciałem powiedzieć. No właśnie, czy zwróciliście na to uwagę, że dzisiaj już jest 30 stycznia. Jutro mamy ostatni dzień stycznia. Pamiętacie niedawno święta, grudzień, Wigilia, Sylwestra. I nie wiem jak tobie, nie wiem jak wam, ale mi ten czas płynie szybciej niż kiedyś. Dlatego tak ważne jest, aby tutaj sobie zaplanować dzień, wyciągnąć tą nową kartkę, czystą kartkę. Zbliża się właśnie miesiąc luty. I to mamy znowu kolejną kartkę, kolejny zeszyt, tym razem 29 dni do zapisania. Po to, aby te życie płynęło tak, jak my chcemy, a nie tak, żeby od tak na autopilocie po prostu płynęło. Tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki Ci wielkie za to, że jesteś. A, i jeszcze tak na koniec podziel się, jeśli możesz, podziel się w komentarzu, czy mój challenge przyczynił się do tego, że zamorsowałeś, zamorsowałaś. Dzięki wielkie, że jesteś.